Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Och, Karol, ale nie, nie odnosi to wcale do komedii, którą oglądaliśmy, O Karol czy O Karol dwa, tylko do tego, że Karol jesteś taką bardzo ważną twarzą Amcarowych wtorków. Spotkaliśmy się ostatnio na Autonostalgii. Ja już byłem pod wrażeniem planów i powiem ci szczerze, jak byłem na tym ostatnim Amcarowym wtorku w ubiegłym roku, to byłem de- deczko zasmucony, bo wiesz, ciemno było, smutno i jakoś tak mm, powiało zimą, a tutaj może nie wiosną, nie upałem, ale wieje całkiem przyzwoicie. Karol, pierwszy Amcarowy wtorek dwa tysiące dwudziesty piąty.
Tak, dokładnie. Dzisiaj startujemy trzynastego maja od godzinki dziewiętnastej. Teraz dokładnie mamy osiemnastą trzydzieści i zobacz, ile już aut zjechało, Olo.
Zjechało i zjeżdżać będzie. Wiesz co, jak tutaj się pojawiam, to uwielbiam ten pomruk V osiem. Brzmią naprawdę fajnie i dostojnie. Nie można przepałowywać za bardzo, bo to jest niemile widziane przez organizatorów i sąsiadów, ale jak one idą na wolnych obrotach, to brzmi to naprawdę przezacnie. Kocham amerykańską motoryzację i wiesz, że coraz bardziej mi odbija na tym punkcie, od lat zresztą, ale coraz bardziej jak chodzi o ilość. I myślę, że to jest takie zarażanie ludzi czymś, co różni się znacznie od tego, co nas otacza na drodze. Jak jadę, nie wiem, Hummerem, czy jadę Chevym, to momentalnie głowy się odwracają, bo ludzie widzą wreszcie coś innego. A tu, dzięki waszej inicjatywie i twojej sympatycznej twarzy, można obejrzeć bardzo wiele takich aut. I słuchajcie, to może przyjść ktoś po prostu z ulicy i pooglądać.
Oczywiście zachęcamy i zapraszamy, dlatego coraz częściej na tych grupach udostępniam to, udostępniamy to wydarzenie, żeby nawet ludzie z zewnątrz po prostu przechodnie dowiedzieli się o tej inicjatywie bardzo ciekawej, zrzeszającej fanów amerykańskiej motoryzacji, żeby po prostu zobaczyli tą prawdziwą motoryzację.
Wiesz, ale to jest też fajne, bo zawsze o tym mówimy, że pojawiają się tutaj ludzie, którzy prowadzą własne firmy, firmy motoryzacyjne, nie tylko motoryzacyjne, ale znają się na sprzęcie, wiedzą, co w trawie piszcze, jak posłuchają chwilę silnika, to wiadomo, co się dzieje, jak postoi chwilę na betonie, wiadomo, z czego kapie i co trzeba w najbliższym czasie zrobić. To też takie miejsce porad.
E, oczywiście wymiany informacji, e, nowych doświadczeń.
E, tak jak wspomniałeś wcześniej, no przyjeżdżają tutaj mechanicy, detailerzy, mm, e, ludzie, którzy naprawdę siedzą w tej, w tej, w tej e, amerykańskiej motoryzacji i zwykli, znaczy zwykli, głupio to zabrzmiało, ludzie, którzy naprawdę e, na przykład w tym roku stali się posiadaczem amerykańskiej fury i w ten właśnie sposób e, na tym wydarzeniu potrafią zaczerpnąć ciekawą wiedzę na temat swojego auta.
Wiesz, to jest stoisko, w którym można kupić fajne blachy do garażu. Są też kiełbaski. Pozyskałem już, tak, i dla Hammera, i dla Pontiaca. I myślę, że to jest niegłupi pomysł na to, żeby ubarwić sobie życie, no bo w końcu nic tak nie cieszy mnie, a już tym bardziej chyba samochodu, bo wiesz, że samochody mają duszę, jak ma świadomość, że o niego się dba i robi się dla niego specjalną miejscówę.
E, oczywiście, że tak, no sam dzisiaj pokazałeś te blachy, blachy na, nie wiem, na ściany, fajne gadżety amerykańskie. Zazwyczaj tą scenografię upiększają e, własnego garażu i tak dalej.
Wiesz, u mnie jest jeden kłopot, ja już nie mam gdzie tego wieszać, ale <laughs> wymyśliłem sobie, że będę wieszał na miejscach garażowych, bo wtedy to jakoś tak fajnie wygląda, jak każde auto, które stoi, ma za plecami jakiś tam fajny szyld, który twierdzi, że to jest jego cholerny świat miejsce.
Dokładnie, ma tutaj swój szyld, tutaj ma stać i koniec, no nie? No, czyli taki jego domek, że tak bym powiedział, no nie?
Karol, gdzie można obserwować informacje o kolejnych Amcarowych wtorkach? Bo jak ten program będziecie Państwo oglądali, to już będzie po fakcie. Natomiast co drugi wtorek, o ile wiem, ale trafić co drugi wtorek, nie wiedząc kiedy jest pierwszy wtorek, no to już jest pewien problem.
Wiesz co, tak, teoretycznie to jest co drugi wtorek. Na naszym Facebooku, Amcarowe Wtorki Warszawa, tam ja z wyprzedzeniem dokładnie tygodniowym zawsze obserwuję tą pogodę, jak, jak się zapowiada i zakładam, robię wydarzenie nadchodząc, nadchodzącego e, wtorku, tak? No i wtedy udostępniam i e, rozsyłam to dalej.
Chcesz powiedzieć, że to, dziś, że to, że dzisiaj jest ten wtorek trzynastego, to nie jest wynikowa tego, że akurat ten wtorek wybrałeś, tylko sprawdziłeś pogodę.
Tak, e, sprawdzaliśmy pogodę, zapowiadało się, że będzie fajnie, słonecznie, no i tak jest. Troszeczkę wieje, ale to w ogóle nie przeszkadza.
Nie no, wiesz, w końcu możemy się na chwilę schować w aucie. Podjeżdżają kolejne samochody, nie zawsze to są takie totalne klasyki, jak jakieś El Camino albo coś w tym stylu. Przyjeżdżają też nowe fury, ale spod znaku Mustanga, spod znaku Dodge'a e, czy Pontiaca.
Tak, dokładnie. My nie zamykamy się tylko, Olek, na, tak jak wspomniałem wcześniej, na, tylko na klasyki. Zrzeszamy fanów amerykańskiej motoryzacji. Od najstarszych klasyków po współczesne wozy, jak Challengery, Mustangi, e, Chargery, także wszystko wjeżdża.
Wiesz co, pojawiają się takie fury, które są bliskie mojemu sercu. Chevrolety Vany G dwadzieścia czy G M C Vandury, bo to praktycznie jedno i to samo. To są samochody, które widujemy na imprezach, na których razem jesteśmy na Autonostalgii czy gdziekolwiek jeszcze.
I to są takie wozy, które no, uwielbiam ponad wszystko, bo są bardzo uniwersalne. To jest samochód, którym można wybrać się na przejażdżkę po mieście lajtową, ale można też pojechać gdzieś nad morze i pospać w takim aucie i rzeczywiście on jest no, idealny. Wiesz co, bardzo rzadko widuję tu na miejscu autka, w ogóle jest bardzo niewiele autka, które właśnie w tej chwili wjechało w kolorze żółtym.
Dodge Viper generacji dokładnie drugiej.
To są auta, które są bardzo rzadko spotykane. Z czego twoim zdaniem to wynika?
Na pewno to wynika z dostępności, ale przede wszystkim ceny. Niestety wiele tych aut no, zostało rozbitych, że tak powiem, no bo one są naprawdę dla wytrawnych jak gdyby kierowców. Trzeba naprawdę potrafić tym autem jeździć. Ja miałem akurat przyjemność się przejechać właśnie tym żółtym Szymona.
To są auta, które mają potężny silnik wyjęty z ciężarówki, ale podkręcone i rzeczywiście tym można nieźle rozrabiać. Wspomniałeś o tym, że wiele z tych samochodów zostało rozbitych. Ja też obserwuję auta, które dostają w kości to porządnie, bo to jest zwykle tylny napęd. Te klasyczne wozy nie mają żadnych systemów kontroli trakcji ani tego typu patentów, a moment obrotowy jest niesamowity, dlatego trzeba na to uważać i trzeba mieć świadomość, że no, to się troszeczkę inaczej prowadzi niż współczesne auto z przednim czy czteronapędem, tylko to po prostu wymaga umiejętności. To jest fajny klimat i oby te samochody jak najdłużej były w całości, <laughs> nieporozbijane, bo jak rozumiem, ludzie, którzy tu przyjeżdżają, potrafią to prowadzić. Te samochody nie są ubite i poniszczone. Dobra, to co? W następny Amcarowy wtorek pojawia się, tylko się zastanawiam, czy może tym razem wyciągnę Chevroleta, bo jak byłem nim na zakończeniu, to bardzo się podobał.
Bardzo chętnie zapraszamy serdecznie, no, twoją klasyczną, kultową G dwadzieścia.
Przybędę jako żywo. Do zobaczenia zatem na kolejnym Amcarowym i nawet jeżeli nie macie amerykańskiej fury, sprawdzajcie na Amcarowe Wtorki, to jest taka strona, kto i kiedy pojawi się na tej imprezie i kiedy ona tak dokładnie będzie. Przyjedźcie po prostu po to, żeby pooglądać, przymierzyć się i może zakupicie.
Może jeszcze pamiętajcie, spotkamy się również w tym sezonie tutaj w tym miejscu, w Automobil Klubie Polskim, tutaj na Autodromie Bemowo. Także zapraszamy serdecznie, a wszystkie informacje na Facebooku, na Amcarowe Wtorki Warszawa.
Powiedział Karol. Dzięki, Karolu.
Dziękuję serdecznie.